Uważam, że tutaj w NGO mamy dość dużo wspólnego z małymi i średnimi przedsiębiorstwami i problemami, które tam mamy. Dane, że cały świat nam się cyfryzuje, tak? Coraz więcej mamy różnego rodzaju systemów, dostępów. Tutaj choćby na jednym z panelów też padało, jak dużo i wrażliwych danych mamy. To często NGOsy to są dane medyczne i to takie najbardziej wrażliwe, które trzeba chronić na wielu płaszczyznach. Mówimy tutaj o samych na przykład pacjentach, o darczyńcach i problemy, z którymi się mierzą małe i średnie firmy, tak samo tutaj NGOsy, a nawet myślę, że bardziej, bo to są takie kwestie też gdzieś tam medyczne, kwestie zabezpieczenia tych danych, ich zabezpieczenia przed utratą, bo to też jest bardzo istotne. No, wyobraźmy sobie, że straciliśmy ileś czasu, lat pracy, opracowania, nie wiem, tu tak jak mówię, nawiązuję do tej medycyny, a tak samo pracy z kimś, jeżeli chodzi o jakieś przypadki, które mamy tutaj w NGO-sach, i nagle nam znikają te wszystkie badania, nagle nam to wszystko znika. Także te problemy nawet mi się wydaje, że są bardziej uwypuklone i bardziej istotne, żeby je zabezpieczyć niż nawet w małych i średnich firmach. No, warto, żeby fajnie, ja uważam, że dzisiaj mamy takie czasy, że w każdym NGO-sie, tak jak w każdym małym i średnim przedsiębiorstwie, powinna być osoba taka zorientowana technologicznie, bo często spotykamy się z tym, nawet właśnie w NGO-sach, bo też współpracujemy, że po drugiej stronie nie mamy partnera, żeby komuś nawet wytłumaczyć, w jaki sposób ma do jakiegoś tematu podejść. I tu warto tą wiedzę brać, pozyskiwać, pytać. Tu już słyszałem wielokrotnie właśnie na panelach, żeby prosić właśnie też o tą pomoc, czy zabierać sobie do współpracy ludzi, którzy są zorientowani, no bo dzisiaj nawet, żeby zdiagnozować czasem jakiś problem, sprawdzić, czy to jest kwestia już gdzieś dostępu do internetu, czy to jest kwestia samej infrastruktury, czy już naszych baz danych, dla osoby niezorientowanej jest trudne. Dlatego tutaj według mnie te kompetencje takie IT, no, są ważne, żeby je pozyskiwać, no, czy własnie budując je, szkoląc je, szkoląc swoich pracowników, czy po prostu zapraszając do kooperacji, choćby taką firmę jak naszą, gdzie chętnie zawsze też podpowiemy, na co zwrócić uwagę, na co uważać też, no bo też trzeba weryfikować to, co mamy dostępne na rynku.